Dobra, najpierw chodźmy do kuźni. Aha, w sumie tutaj jeszcze jakieś skarby były. No właśnie, spróbujmy tu wejść. Możemy tu wejść? Tak, bez problemu. O! Jakiś bębenek dostaliśmy. Coś tu jeszcze jest tutaj. To wszystko? Aha, jeszcze coś u góry. Dobra, spróbujmy wejść do góry. Tutaj się widzieliśmy z Kleopatrą w poprzednim live'ie. Znowu coś na dole tam jest. Czyli dół cały nie zrealizowaliśmy. Zebraliśmy to. Zebraliśmy to coś jeszcze? Tu coś jeszcze jest. Dobra. Schodzimy na dół i idzie. A, tu jeszcze jest coś, coś, coś. Tu, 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 tu. Przeszukaj. Same drobniaki, ale w sumie się potem nazbiera. Tu coś jeszcze. O! O, uzupełnione. A to jest na zewnątrz chyba. No. Tak, to jest na zewnątrz, więc musimy wyjść stąd. Jest tu jakieś inne wyjście? Nie. Tutaj chodźmy. Albo na zewnątrz to tu? Nie, z drugiej strony. Tu gdzieś to powinno być.
سمعة شعات.
Nie? To gdzie to jest w końcu, skoro to wewnątrz nie było? Aha, dobra, tutaj to jest schowane. No jak na skarby przystało.
Shemeni Nesu. Tnate.
O, futro. No nieźle. I jest coś tam w środku, ale to chyba były te strzały. Dobra, chodźmy do tego kowala. Dobra, z tyłu jest? Nie. A tu jest, dobrze.
Ah, hello, my friend. How can I help you?
Co my tu ulepszymy? Dobrze, tu ulepszymy sobie. Dobrze, to sobie ulepszymy. Dobrze. I łuki. Lekki. Lekki, ale szybki. I ten do celowania. Aha, może jeszcze ulepsz tarczę. O, za 825. Dużo, ale dobra, bierzemy.
Musimy jak najszybciej nazbierać kolejne pieniążki, żeby to po prostu
Always a pleasure.
خري مدوخم.
było nas stać na te ulepszanie. Czyli co? Wygląda na to, że tutaj mamy wszystko zrealizowane. To jakieś zdjęcie? <laughs> Tak. Tu? Nie wiadomo. Tutaj jest jakiś znak zapytania. Tu zaskakująco mało zadań było, tak szczerze mówiąc. Wszystko teraz znowu tutaj się przenosi w te regiony. Tu jest znak zapytania, tu i tu. Chyba że po prostu pójdziemy brzegiem. Przejdźmy się jeszcze tutaj po tym mieście, bo tu gdzieś były... No właśnie. Skarby były poukrywane.
And back.
Tu coś jest. No właśnie, tu. Żelazo i monety. Ale to jest tutaj jakiś balkon tam jest. No właśnie, na dole chyba wszystko. Dobra, spróbujemy się wbić do góry. Oj, co jest bajek? Nie idzie tędy wejść? No bez jaj. No to dobra, to zewnętrzną stroną pójdziemy. O! Dobra. A, tutaj. Raz, dwa, trzy. O, 200 drachm. No, to są skarby prawdziwe. Za 200 to zawsze możemy coś zakupić. O, to jakieś kamyczki jeszcze dostaliśmy dziwne, ciekawe. Wszystko? Wszystko. Dobra. Możemy zeskoczyć tu gdzieś na dół? Aj, skaczemy sobie po balkonach. Dobra, bajek, schodzimy. Okej. Czy są tu jeszcze zabudowania jakieś, które mogłyby nam dać jakieś skarby? Podejdźmy tutaj gdzieś w pobliżu. Tu coś. A, nie, tu byliśmy, bo tu są te gołąbki. Tu jeszcze coś było ciekawego. No, tu jakiś... To chyba wszystko. To swoją drogą takie ciekawe miejsce. O, kurki. Nic tutaj nie ma dookoła? Dobra.
Wołamy naszego konia i jedziemy. To wzdłuż, może nie wzdłuż rzeki, znaczy nie rzeki, bo to w sumie jezioro chyba.
Bededuk ani khayek.
Ale może jakoś tutaj po ścieżkach damy radę dojechać. No, ja wcześniej właśnie jak było to zadanie, to myślałam, że chodzi o taką wieżę z gołębimi, bo bardziej to mi się kojarzyło, tu widać pełno ptaków, ale to było całkiem co innego. Całkiem inaczej ta wieża wyglądała, więc nie wiem.
Nik eni sejeriet.
Co to tu jest? A, tu jest skarb. Takie pustkowie trochę. Co to tu coś jest? Coś nas atakuje? Jakiś krokodyl, hipopotam, żołnierze? Aha, krokodyle są, dobra. To na pewno nas gdzieś zaatakują. Skarb jest w wodzie. No. To coś jest? Ptaszki. Dobra, to schodzimy z naszego konia, żeby nam nie zaatakowały. Nic tu nie jest do zebrania. A nie, jest coś tutaj. To bierzemy. Raz, dwa. O, żelazo. O, ktoś tu leży cały w strzałach. Rozkazy z kryjówki. Mhm. Dobra, skarb jest na dole. Tam jeszcze jest krokodyl. Ech, chyba że jak szczelimy, to jakiś podpłynie. O. No właśnie, o to mi chodziło. Dobra, czekamy na niego. Może zmienimy łuk na ten szybki? Dzień dobry. Ciach. No, chodźcie, chodźcie, podpłyńcie. Aha, czyli on ucieka. A, tam jeszcze jest jeden niezaznaczony. Kurczę, muszę iść tam po tą skórę, bo nie po to go zabijałam. O, co, nie ma tej skóry? Tu jest skóra. Nie, to tak daleko on odpłynął? Tam jest. Ciekawe, czy mnie te krokodyle zaatakują. Bo słyszę jakieś chlupanie, więc podejrzewam, że za chwilę stoczę walkę.
No chodź, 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 przyjacielu mój. O! No, w wodzie to nie jest aż takie łatwe. Dawaj, dawaj. Przeszukaj. Dobra, wskoczymy na łódkę. Dobra, jeszcze dwa zostały. I skarb do tego. Czy z wody idzie strzelać? Idzie strzelać. No, podpłyń tu, koleżko, bo nie chce mi się tam płynąć do ciebie. No chodź, chodź, chodź. Dobra. Załatwiamy teraz skarb. Gdzie jest ten skarb? Odznaczył nam się? Tam jest, dobra, płyniemy. O, i tu też jest nawet krokodyl. Przeszukaj. Przeszukaj. O, co to jest? I lekki łuk. Nic więcej chyba dookoła nie ma. Nie ma, dobra, to wypływamy do góry. No, wypływaj, czemu nie umiesz? Aha, ta łódka była, tak? I ci przeszkadzała? To jest ciekawe. Może tutaj po prostu przejdziemy się wzdłuż tego jeziora. No. Tu ten punkt, potem tamten punkt. No, jakoś to pójdzie i przyjdziemy tutaj, szybką podróż pykniemy. No pewnie. Dzisiaj będziemy mieli zadania. Ale świnia w nas wjechał. Wskakuj. Idzie na to skoczyć? O, dobra.
I will return it later.
Pożyczymy, skoro i tak już w nas wjechał. Oj, troszeczkę jesteśmy brudni. Aha, bo tu chyba był... A, on tą łódką chyba rozwalił jakiś dzban z sadzą, smołą, przepraszam.
Kurczę, ale tu jest chyba... No, tutaj jest... Dobra, tutaj nie chcemy. Bo z tego co widzę, to jest jakiś obóz. Staniemy sobie gdzieś tutaj z boku. Żeby nas nie zaatakowali. Aha, to w sumie ten znak zapytania jest tutaj. Tu jest coś. Mhm, znowu krokodyl. A nie, ja myślałam, że tutaj... Gdzie jest ten wielki statek? Nie ma, zniknął. Mhm, dobra, bo ja myślałam, że tutaj coś... Że ktoś tu jest. A tu jest jakiś krokodyl, ale też chyba martwy. Dobra, idziemy tam. Aj, nie, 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 ja nie chcę prowadzić, ja chcę wyskoczyć. Co to takie opuszczone miejsce? Nikogo tutaj nie ma? No nie ma nikogo. Tu jest skarb, z tego co widzę pod drzewem. No, skakuj. Broń ciężka. O, tu jeszcze jest skóra. O, co to tak dużo tych krokodyli wyszło na brzeg. A, tu widzę jakiś chyba żołnierz zabity. Ojejku. Tu jeszcze coś jest. Nowe rozkazy. Jeszcze. A, to ktoś tu jednak jest. O, załatwiony. Czyli chyba wygląda na to, że tu więcej było tych żołnierzy. <laughs> Ale te krokodyle mnie ubiegły i po prostu załatwiły niejednego. No tu jest na przykład widać stoczona walka. Tu też jest cały ze krwi ten żołnierz. O, atak gwardzistów. Nie, to jest atak krokodyla. Tutaj gra kłamie nas, oszukuje. O, tam coś jeszcze było. O, no właśnie, coś tu jest. A, czapla, a tu? Flaming chyba. Tam jest jakiś wąwóz. To jest ten wąwóz, co